So
Więc
we have had like actually like targeted attacks where temporarily people have been able to send hate speech on Twitter, but then it's been taken down immediately.
mieliśmy ostatnio jakieś ataki wycelowane w Twittera, aby zamieszczać mowę nienawiści, ale zostały one zdjęte natychmiast.
So now, <clears throat>
Co ja chciałem osiągnąć, mówiąc, aby stworzyć płatną weryfikację z Twitter Blue?
part of what I'm trying to achieve with this sort of enabling everyone to be payment verified with Twitter Blue is to try to get as many people payment verified as possible.
Chciałem, aby jak najwięcej ludzi było, powiedzmy, płatnościowo potwierdzonych. To jest tylko $8 miesięcznie.
It's only $8 a month.
Ludzie, którzy najbardziej się na to skarżą, to są ludzie, którzy płacą więcej za swoją kawę latte.
Although there's some people that were complaining about that, and these are people who pay more than that for their latte.
Ja jestem jednym z nich.
I'm going to be one of your Twitter Blue customers.
<laughs> Thank you, thank you.
<laughs> Dziękuję, dziękuję.
But like, it's part of its revenue, part of it is payment authentication.
Część z tego jest odpłatność, ale część to jest autentyfikacja.
And so if somebody, because there is a huge problem with spam and bots and trolls on Twitter, and organizations trying to manipulate public opinion, and just generally making the system worse.
Ponieważ jest ogromny problem ze spamem, z botami i z trollami na Twitterze i organizacje, które próbują manipulować opinię publiczną i generalnie robią cały system gorszym. Ale myślę, że jest na to odpowiedź.
And I think that there is an answer to that, which is to get as many regular users on Twitter to be a subscriber for $8 a month.
Gdyby po prostu zmusić większość ludzi na Twitterze, aby płacili te $8 miesięcznie. I otrzymasz o wiele więcej niż tylko niebieski znaczek za te $8.
And you'll get a lot more than just the check mark for $8 a month, because now we're long form video, long audio, podcast,
Ponieważ teraz będą możliwe dłuższe filmy, dłuższe audio, podcasty i możemy zacząć dzielić przychody z kreatorami treści, co jest kluczowe.
and also start sharing revenue with content creators, which is essential.
You give them a chance to make money. Make money.
Dać im szansę, aby zarabiali pieniądze.
Absolutely. Just so I mean, right now, if you're on Twitter, you'll see a lot of links posted to YouTube and TikTok, and that's because at least until now, Twitter is not allowed even give them enough video length to post a video, and then they give the content creators no means to monetize video.
Tak, absolutnie. Gdy teraz jesteś na Twitterze, to widzisz mnóstwo linków do YouTube i TikToka. A to dlatego, że przynajmniej do teraz Twitter nie dawał im wystarczająco długości wideo, aby zamieścić film. I nie dają kreatorom żadnych możliwości monetyzacji takiego filmu.
So we're gonna that rapidly at Twitter.
My zmienimy to szybko na Twitterze.
Twitter be transformative.
Będzie transformatywny. Ale gdy masz wystarczającą ilość sprawdzonych użytkowników i nadamy priorytet wyszukiwaniom, odpowiedziom, wspomnieniom zamieszczanym przez sprawdzonych użytkowników, damy im pierwszy priorytet.
But if we can get enough verified users, and we're going to prioritize Twitter search, replies, mention by verified users first. And yeah, very,
And that's what that amplified.
To, co pan nazywa wzmacnianiem?
yes.
Jest.
So
Gdy będziesz sprawdzony, gdy twoje płatności będą sprawdzone z niebieskim znaczkiem, będziesz priorytetyzowany, będziesz na topce.
if you're payment verified with blue check mark, then you'll be prior. And so the point of this is to make crime not crime pay, because right now to create a bot on Twitter costs less than a penny.
Chodzi o to, aby przestępstwo się nie opłacało. Ponieważ teraz, aby stworzyć bota na Twitterze, kosztuje mniej niż 1 penny.
So the cost of crime is so cheap, and that's part of why crime and hateful conduct pays.
Więc koszt przestępstwa jest tak tani i to jest jeden z powodów, dlaczego przestępstwo i hejterskie zachowania się opłacają.
But if somebody losing even it's too expensive to not have 100,000 yeah, to have to spend $8,000 a month,
Ale gdy ktoś ryzykuje, że straci nawet $8, Teraz stanie się zbyt drogim, aby mieć na przykład 100 tysięcy fejkowych kont na Twitterze, bo musiałbym wydać 800 tysięcy dolarów miesięcznie zamiast 800 dolarów miesięcznie.
as opposed to $800 a month. So, and then we also, since we're using payment authentication, we're piggybacking off the authentication payment system, and also piggybacking off of Apple's authentication system, which is a layer of security.
Używając autentyfikacji płatniczej, wsiadamy jakby na barana na system płatniczy i również wsiadamy na barana na Apple'owski system autentyfikacji, który jest innym poziomem bezpieczeństwa, więc efektem netto będzie, że z czasem ci sprawdzeni użytkownicy będą praktycznie zawsze u góry na topce komentarzy i wyszukiwań.
The net effect will be time that the verified users will always be at the top of comments and search, and you won't really see, you'll have to scroll far to see the unverified users, which will be the trolls and trolls and whatnot.
Będziesz musiał na dół scrollować, aby zobaczyć innych, tych niesprawdzonych użytkowników, którzy będą tymi botami, więc będziesz musiał scrollować na sam dół, aby zobaczyć tych innych użytkowników niesprawdzonych, którzy będą tymi botami, trollami i czym jeszcze.
And this is analogous to Google search.
To jest jakby analogia do wyszukiwarki Google'a.
If you go 8 of Google search, there'll be a ton of scams and stuff, page 8, page 9, something like that.
Gdy pójdziesz na stronę 8 w wyniku wyszukiwania Google'a, tam będzie pełno skamu. Chodzi o to, że wyniki wyszukiwania Google'a są tak dobre dla strony 1,
And but the thing is that Google search results are so good for paid for one that you never go to page 8.
że nigdy nie dojdziesz do strony 8. Przynajmniej jest to rzadkie.
So it's rare.
To jest coś, czego nie chcemy widzieć.
And like the only is like,
To zostanie zepchnięte na dół, pyta dziadek.
That's something we don't want to see. It gets way down.
Tak, najprościej mówiąc, zły staw będzie spychany w dół.
yeah, just put basically the bad stuff gets pushed way down, and then crime stops paying and trying to do all these things.
I wtedy przestępstwo przestanie się opłacać i przestaną to w ogóle próbować. A my będziemy mogli ich rekrutować jako inżynierów, aby programowali dla nas.
We can use them as engineers to program crime guys.
Tych gości od przestępstw.
Yeah.
<laughs> Tak. Chciałem powiedzieć, że ten dowcip jest taki, jakie jest najlepsze miejsce, aby coś schować.
I mean, the joke is like, what's the best, what's to hide a dead body would be the second Google search results.
To by była druga strona wyników wyszukiwania Google'a.
Nobody ever there.
Nikt nigdy tam nie wchodzi. Wchodzą, wchodzą, panie Musk. Tam na stronie 8 to już się powtarzają wszystkie wyniki.
So today we fired half of Twitter, and that should save us 4 billion a year.
Więc dzisiaj zwalniamy połowę naszego Twittera. Elon potakuje głową. I to nam zaoszczędzi ile? 4 miliardy rocznie? Aha. Nie, nie powiem, że 4 miliardy na rok.
No, it's not, no, 4, yeah. I wish. So, I mean, to be frank, as having pretty serious revenue challenges, cost challenges, before acquisition started, any company that is dependent on advertising has had a hard time.
Szczerze, Twitter miał poważne wyzwania, jeśli chodzi o opłacalność i koszta, zanim to przejęcie się zaczęło i każda firma, która jest uzależniona od reklamy, miała ciężkie czasy.
So if you look at, say, Snap or
Wiesz, gdy spojrzysz na Snapchat albo wiesz, Google, Facebook, czy co tam jeszcze, oni mieli ciężkie czasy z tym, że spadły zarobki z reklam.
Google, Facebook, whatnot, they've all had a difficult time with advertising revenue dropping, and Twitter is they're inherently more vulnerable than they are to advertising.
A Twitter jest bardziej, bardziej wrażliwy niż oni, ponieważ większość reklam na Twitterze to są reklamy wielkich marek, a nie bezpośrednie reakcje, więc jest to coś w rodzaju znacznie bardziej uznaniowych wydatków na reklamę niż w przypadku, jeśli możesz udzielić bezpośredniej odpowiedzi na konkretny produkt.
Most of Twitter's advertising is large brand advertising as opposed to direct response. So it's like a much more of a discretionary ad spend than it is for like if you can do direct response for a specific product.
Ostatnio mieliśmy również duże trudności z grupami aktywistów wywierającymi presję na głównych reklamodawców, aby przestali wydawać pieniądze na Twitterze.
So, and we also recently had a lot of difficulty with Activist groups are pressuring major advertisers to stop spending money on Twitter.
Dzieje się tak pomimo tego, że robimy wszystko, co w naszej mocy, aby ich uspokoić i wyjaśnić, że zasady moderacji i zasady obchodzenia się z mową nienawiści nie uległy zmianie i nadal je egzekwujemy.
This is despite us doing everything possible to appease them, to make it clear that moderation rules and hate conduct rules have not changed, and we're continuing to enforce them.
Wielu głównych reklamodawców przestało wydawać pieniądze na Twitterze.
A number of major advertisers have stopped spending on Twitter.
Ale ci, którzy nie przestali, wygląda, że mieli rację, ponieważ my nie wprowadziliśmy żadnych zmian.
But this doesn't seem right because we've made no change in our operations at all,
Grupy aktywistów odniosły jednak spory sukces w spowodowaniu masywnego spadku w dochodach Twittera z reklam.
but nonetheless, the activist groups have been successful in causing a massive drop in Twitter advertising revenue, and we've done our absolute best to appease them, and nothing is working.
Robiliśmy wszystko, co możliwe, aby ich udobruchać, ale nic nie działało.
So this is a concern, and I think this is frankly an attack on the First Amendment.
To jest poważne zmartwienie. Szczerze myślę, że to jest atak na pierwszą poprawkę konstytucji.
If activist groups pressure advertisers upon which Twitter fundamentally depends
Jak grupy aktywistów mogą naciskać na reklamodawców, od których Twitter fundamentalnie jest uzależniony, aby stłumić wolność słowa,
to suppress free speech, then that doesn't seem right.
to nie wygląda na właściwe.
I meant, by the way, 400 instead of 4 billion.
A przy okazji miałem na myśli 400 milionów zamiast 4 miliardów.
I meant actually 400 million instead of 4 billion.
<laughs> Czyli pan mówi swoje, a ja w głowie tylko myślę o milionach i miliardach.
Okay, so we're now there, living at this place.
Okej, więc jesteśmy w tym miejscu. Pan tam żyje w tym miejscu, pan tam chodzi przez następne kilka tygodni.
You go there for the next couple, 3 weeks, in the road, and then have a team lined up, you have a team lined up to manage it, and then you would do it the same way we do with SpaceX and Tesla, where he just attends the meetings regularly, says this is what we need, what we do.
Stworzy pan ekipę, która będzie tym zarządzać i zrobi pan to w ten sam sposób, jak robimy to ze SpaceX i z Teslą, gdzie pan tylko przychodzi regularnie na meetingi, mówi, co trzeba zrobić.
Do it.
Róbcie. Elon kiwa głową na tak.
Well,
This is what we need.
To jest to, czego potrzebujemy.
yeah, my workload went up from about, I don't know, 70 to 8 hours a week to 120.
Tak. Moje obładowanie robotą skoczyło z 70 do 80 godzin tygodniowo na chyba 120.
So
Więc chodzę spać, budzę się, pracuję, chodzę spać, budzę się, pracuję.
yeah, I go to sleep, I wake up, I work, go to sleep, wake up, work, work 7 days a week.
Robię to 7 dni w tygodniu. Muszę to robić jeszcze przez chwilę.
Do that for a while.
Nie ma wyboru.
No choice. But I think Twitter is on the right path, I think it is a much easier thing to manage than SpaceX or Tesla.
Ale myślę, że gdy Twitter postawi się na właściwy tor, myślę, że będzie o wiele prościej nim zarządzać niż SpaceXem albo Teslą.
So, and I really understand the internet.
Ja naprawdę rozumiem internet i jak robić.
I wrote software
Ja pisałem software osobiście przez 20 lat.
personally for 20 years. You know, I was one of the key people behind X.com, which became PayPal.
Wiesz, to jest jeden z kluczy. Byłem jednym z kluczowych ludzi za X-Comem, który stał się PayPalem.
And so I also, like, I'm aware of I know how to make a way better PayPal.
Jestem również świadomy, jak uczynić znacznie lepszy PayPal.
Bo ty zbudowałeś
Because you built PayPal.
<laughs> Yeah, pretty much.
PayPal. Tak.
<laughs> I mean, with a lot of people, but there's a product plan I wrote, which I wish I'd kept a copy of, July of 2000, where I thought it would be possible to make the most valuable financial institution in the world.
<laughs> Z wieloma innymi ludźmi, ale tak. Jest produkt plan, który napisałem, który chciałbym go jeszcze mieć, z czerwca 2000, gdzie myślałem, że będzie możliwym, aby stworzyć najwięcej wartą instytucję finansową na świecie.
And we're going to execute that plan from 20 years ago, which amazingly is done.
I my będziemy egzekwować ten plan sprzed 22 lat, czego na szczęście jeszcze nikt nie zrobił.
And so I think that's part of why it will be totally extremely valuable, because I'm going to execute the .com game plan from 22 years ago,
To jest dlaczego ja myślę, że Twitter będzie ultimatywnie, ekstremalnie wartościowy. Ponieważ odpalę XCOM Game Plan, plan gry XCOM sprzed 22 lat, z pewnymi ulepszeniami
with some improvements. And then we're also going to make Twitter a way better system.
i to uczyni z Twittera o wiele lepszy system.
I mean, it stands to reason that you know, if a social media company is
Są pewne podstawy, aby, wiesz, gdy taka platforma społecznościowa nie podejmuje żadnych kroków, aby było pozytywnym być na tej platformie, wtedy ludzie nie przychodzą albo wychodzą.
not taking steps to make it positive be on that social platform, then people won't come or they'll leave. Or they'll, you speak of sort of anti-Semitism or anything like that.
Gdy mówimy o antysemityzmie, czy rasizmie, czy czymś w tym stylu.
Well, I mean, who's going to stay on the step forward if that's prevalent?
No bo kto zostanie na platformie, jeśli to będzie przeważające?
That's <laughs>
Obviously.
Najwyraźniej.
yeah.
Tak.
Come on, and it's not like our with Twitter is like, how do we get 80% of America?
Musi być coś. Jeśli chodzi o Twittera, to mówię, jak zdobędziemy 80% Ameryki.
Maybe not like the sort of the far left and the far right, but maybe we don't want them necessarily.
Może nie tych całkiem lewicowych i całkiem prawicowych, ale my nie chcemy ich też koniecznie, aby przyłączyli się do cyfrowego placu miejskiego i wygłosili swoje opinie i wymieniali idee i może od czasu do czasu zmienili poglądy?
But how do we get 80% of the public to join a digital town square and voice opinion and exchange ideas and maybe once in a while change the change? Yeah, I mean, you know, once in a while.
Od czasu do czasu, wiesz?
So I read also that you said, and then we'll move off of Twitter, but you said that the goal is you want to make 20% of people who are on the far right hate you, just like you want to make the 20% of people on the far left hate you.
Tak, czytałem coś takiego. Mówiłeś, że chcesz, aby 20% ludzi po lewej stronie ciebie nienawidziło i 20% ludzi po prawej stronie ciebie nienawidziło.
So,
Well, I don't want them to hate me.
Więc ja nie chcę, żeby oni mnie nienawidzili.
But I think the extremists, like, you know, it's very difficult to satisfy extremists.
Ale myślę, że ci ekstremiści, wiesz, to jest bardzo ciężko zadowolić ekstremistów.
So unless you fully buy into whatever their dogma is.
Przynajmniej jeśli nie kupiłeś od nich ich ideologii i dogmatu.
So but I'm confident we can satisfy, like, I don't know, 80% of 80% of the world, but maybe not the most the most extreme of either.
Jestem jednak przekonany, że możemy usatysfakcjonować, nie wiem, 80% Ameryki, 80% świata, no ale może nie 10% tych najbardziej ekstremalnych z każdej strony.
And I would count that as a outcome.
Uznałbym to za świetny wynik.
And I think it is important to have sort of a digital town square where people feel comfortable talking, and I also think it's also like one of the things that's important is to be able to sort of decide what kind of experience you want to have on Twitter.
Myślę, że jest ważnym, aby posiadać cyfrowy miejski plac, gdzie ludzie będą się czuli komfortowo rozmawiając. Jedną z rzeczy jest również zdecydować, co za rodzaj doświadczenia chcesz na Twitterze.
Because some people might say, okay, say I want the, like if this was a radio station, I want the easy smooth jazz station.
Bo wiesz, niektórzy ludzie mogą powiedzieć, jakby to była stacja radiowa. Ja chcę spokojną muzyczkę albo smooth jazz.
Okay, cool. But that's you should be able to have that setting for Twitter, and then some people might say like, no, I want heavy metal thrash, and like, okay, so now it's going to be sort of, then you don't mind someone saying mean things to you, put it in the context of the and you don't mind engaging in vigorous arguments on Twitter and that kind of thing.
Powiem, okej, cool, będziesz miał takie ustawienia na Twitterze. A niektórzy ludzie mogą powiedzieć, ja chcę heavy metal thrash. I okej, no wtedy nie będziesz zły, gdy ktoś powie ci jakieś złe rzeczy. I nie będziesz miał problemu, aby zaangażować się w jakieś kłótnie, takie rzeczy.
But you should be kind of like
Powinieneś mieć możliwość wybrania swoich preferencji
pick your preference, and decide if you want sort of want full contact battle or do you want like, no, I just want to look at puppies and flowers and landscapes and stuff.
i decydować, czy chcesz mieć jakiś rodzaj pełnego kontaktu, jakiejś bitwy w pełnym kontakcie, czy wolisz się patrzeć na kwiatki i szczeniaczki i krajobrazy.
So let's go off Twitter.
Dobra, zejdźmy z Twittera.
Two other topics where you had some questions.
Dwa inne tematy, na które były jeszcze pewne pytania.
That number one is logistics.
Numer jeden to logistyka.
When we're starting to make so many cars by the end of the year, 40,000 cars a week.
Kiedy zacznie pan robić tak dużo samochodów na koniec tego roku? 40 tysięcy samochodów tygodniowo? Ja muszę być ostrożny, jeśli chodzi o MNPI, ale ja wierzę, że mówiłem w przeszłości publicznie, że naszą aspiracją jest osiągnąć
I mean, I have to be careful about MPI, but I believe I have said in the past public that our aspiration is to reach 40 by the end of this year.
So if we're doing that, then that means that producing car every 15 seconds.
40 tysięcy tygodniowo na koniec tego roku. A więc gdy coś takiego robimy, to znaczy,
Yeah.
And
że produkujemy samochód co 15 sekund.
but that's still only 2 million cars a year, 100 million cars that are made a year.
Ale to nadal jest tylko 2 miliony samochodów rocznie, a robi się ogólnie 100 milionów samochodów. Więc pytanie...
And so the question, presumably capacity to be able to ship all these cars all over the place to have people pick them up where they want, but not all do them in the same week.
Pan się tutaj w bardzo skomplikowany sposób pyta o logistykę, jak to ma być z dostarczeniem 20 tysięcy samochodów tygodniowo do właścicieli.
Yes. So, I mean, criticism, a bit of criticism on for our Q3 results because we had a lot of cars in transit, and the reason was that we got too big for our cars to actually transported in the final few weeks.
Tak, totalnie. Byliśmy troszkę krytykowani za nasze rezultaty z trzeciego kwartału, ponieważ my mieliśmy właśnie dużo samochodów w tranzycie, a powodem było, że staliśmy się za duzi, aby nasze samochody mogły być przetransportowane w te finalne kilka tygodni.
There's car carriers and weren't enough ships.
Nie było wystarczająco transporterów do samochodów i nie było wystarczająco statków, ale w dłuższej perspektywie wyszło w sumie dobrze, aby wypłaszczyć te dostarczania.
So, but it's actually good in the long run to smooth deliveries and actually cars in transit at the end because then you're not rushing to get everything delivered at the end of the quarter and paying all these expedite fees.
Dobra, Elon mówi, że to w sumie dobrze, że nie mogą tak szybko dostarczać swoich samochodów, bo się tam jakaś krzywa wypłaszcza wtedy.
So
Okej, my mamy jazdę autonomiczną i mamy autonomiczne ciężarówki.
So my question though is that we have autonomous driving, we have autonomous trucks. Is that one of the ideas that we're going to be able to move things around if there's not enough drivers, that we're going to have autonomous transport?
Czy to jest jeden z pomysłów, za pomocą którego będziemy mogli przewozić rzeczy tam i z powrotem, nawet jeśli nie będzie wystarczająco kierowców, bo to będzie transport autonomiczny?
That's question one.
To było pytanie jeden.
we could also, yeah, I mean, have if you're in the area, have the car just drive to you.
Tak, jeśli będziesz na tym obszarze, to samochód po prostu przyjedzie do ciebie. Haha.
That's one. And then the other one about materials, and all of a sudden, so we somehow navigated supply chain problems, other people, and we thought that it was the Brilliant we had to be able to do that.
Wiemy też o surowcach. W jakiś sposób udało nam się przenawigować przez załamane łańcuchy dostaw. I to było absolutnie genialne, że udało nam się to zrobić. Ale powodem jest, że gdy nie robisz ani jednego samochodu w roku i pójdziesz do kogoś i powiesz, będziemy robić 20 milionów samochodów rocznie od zera, kto ci uwierzy i stworzy ci te wszystkie maszyny, które my potrzebujemy?
Probably the reason is that when you start off and you make any cars a year and you go to someone and say, I'm going to make 20 million cars a year from zero, who's going to believe in you and make all the equipment that we need? So as a result of that, you were forced initially to be able to say, okay, we're going to, you know, we're vertically integrated.
A więc jako wynik tego byłeś zmuszony początkowo, aby mieć możliwość powiedzenia, ok, my zintegrujemy się wertykalnie, pionowo, nie możemy na was polegać, my zrobimy pionową integrację.
We can't rely on you for vertical integration. Yeah. Cut it.
Tak.
I can talk longer if you'd like.
Materials.
Tu pani podeszła, że coś będzie dłużej trwało chyba.
Talk a little bit longer. Materials. How? So we have geology.
Surowce. My mamy technologię.
Anyone wants to show us a show line, we got people in mines to you know, who are knowledgeable, and if they come to us, say we can say we use this much lithium, this much copper.
Każdy chce nam pokazać swoją kopalnię. Wiesz, mamy ludzi w kopalniach, którzy mają wiedzę i przychodzą do nas mówiąc, że możemy wyprodukować tyle litu, tyle miedzi. My jesteśmy w stanie to ocenić i dać kontrakty, aby móc powiedzieć, że umowy są w porządku, a oni będą polegać na naszej umowie.
We are able to assess that and contracts to be able to say agreement. Okay, and they'll rely on agreement.
Inni ludzie nie będą tak uczciwi i dobrze skalują.
Other people, they won't. Is that?
Inni ludzie by tego nie robili.
And Glencore, the analogy?
Czy to jest fair?
Yeah, well, the scaling constraints change as time goes by.
Glencore i Wiesz, ograniczenia skalowania, czyli powiększania biznesu, zmieniają się z upływem czasu.
And in the beginning, we were very vertically integrated because suppliers don't take us seriously.
Na początku byliśmy bardzo pionowo zintegrowani, ponieważ dostawcy nie brali nas na poważnie.
And hardly any of the
Żaden z tych najlepszych dostawców nie chciał z nami mówić, bo samochodowe startupy nie odnoszą sukcesów w Stanach Zjednoczonych od czasów Chryslera w latach 20.
best suppliers have talked to us because the car startup has not been successful in the United States since Chrysler in the 30s, I believe they started.
A więc minął wiek, odkąd ostatnia firma samochodowa miała sukces w Stanach Zjednoczonych, a nie zagraniczna firma przyszła do nas.
So centuries since a car company was successful in the U.S. That was not a car company coming in that was already successful in their home market.
Także jako amerykański startup samochodowy Tesla jest pierwsza od 100 lat.
So for an American car startup, Tesla's first success in 100 years.
Musisz sobie wyobrazić, że gdy jesteś dostawcą samochodów, nie brzmi to jako mądra decyzja
So you can imagine if you're what that doesn't sound like a smart financial decision.
Exactly.
finansowa. Dokładnie.
So then we had to do a lot of the stuff ourselves, be vertically integrated, but we made the car.
Musieliśmy budować dużo rzeczy samemu. To okazało się mieć pozytywny wpływ, ponieważ teraz rozumiemy tak wiele o tych całych łańcuchach dostaw, czy co jest potrzebne do zbudowania samochodu, że jesteśmy w stanie projektować bardziej zintegrowany pojazd, który na końcu potrzebuje o wiele mniej części, kosztuje mniej, waży mniej, ma lepszą performance, ale coraz bardziej wygląda na to, że z powodu niektórych krytycznych elementów naszych baterii Tesla będzie musiała wejść w biznes kopalniany, mining business, mining i refining.
And it ended up being an asset because now we understood so much about the entire supply chain of what to build a car. So we're able to more fewer parts and costs less and weighs less, higher performance. But it is looking increasingly like for some of the cynical elements, batteries that Tesla will get into the mining business, mining and refining.
By Glencore would now, sorry, Glencore, we were
To dlatego my rozmawiamy z Glencorem.
And we've contemplated investing in Glencore.
My nigdy nie kontemplowaliśmy inwestowania w Glencore.
I'm talking about Tesla doing it.
Mówię o tym, że Tesla będzie sama to robić.
ourselves.
Yes.
Samemu, tak. Masz trochę czasu na pytania z audiencji?
Do you have some time for some questions from the audience? Just a couple.
Daj mi tylko trochę.
Turn on the lights.
Zapalcie światła. Elon wygląda troszkę na przerażonego.
Two questions.
Tutaj pan się zapytał, dlaczego ma inwestować w Teslę, jeżeli Tesla spadła o 40% ze swoich najwyższych wyżyn, a tymczasem Mercedes o wiele lepiej sobie radzi.
Even with Tesla's publicly traded company, I think it's down 44 or something from its high, is selling at 70 times earnings. Meanwhile, Mercedes-Benz, which now produces EVs, is selling for 6 times earnings and yield and 5% Why should I invest in Tesla rather than Mercedes-Benz?
A od niedawna dopiero zaczął produkować samochody elektryczne.
Well, I actually
My nie chcemy nikogo przekonywać, aby inwestował w Teslę.
rarely try to anyone to invest in Tesla.
I wiele razy, gdy zalecałem ludziom, aby nie inwestowali w Teslę, mówiłem, że nasze akcje są za wysoko, ale ludzie mnie ignorowali i kupowali te akcje z jakiegoś powodu.
Many times I've people don't invest in Tesla, or said our stocks are too high, and people just ignore me, keep buying the stock.
Więc myślę, że na bardzo wysokim poziomie powiedziałbym, że autonomia jest szalenie fundamentalnym przełomem
So I think at a very high level, I'd say that autonomy is an insanely fundamental breakthrough, and is even close to Tesla for solving generalized autonomy, generalized self-driving vehicles.
i nikt nawet nie jest blisko do Tesli, aby rozwiązać generalną autonomię albo zgeneralizowany samoczynnie jeżdżący pojazd.
No one's close.
Nikt nie jest nawet blisko.
And
A samoczynna jazda, jak mówiłem wcześniej, samochód stanie się około 5 razy bardziej użyteczny, ale w produkcji będzie kosztował tyle samo.
with self-driving, as I was talking about it before, the car becomes, call it roughly 5 times more useful. But it costs the same to build. Now, can you imagine what would happen if the companies doing, we're doing like 25% gross margins.
Możesz sobie wyobrazić, co by firma zrobiła, robiąc 25 do 30% marży brutto,
Suddenly that same thing was 5 times
ale nagle ta sama rzecz byłaby 5 razy więcej warta.
that. What would that do to the value of the Tesla?
Co by to zrobiło do wartości Tesli i wartości samochodu?
Value of that car? It boggles the mind, actually.
To rozwala umysł właściwie. Więc jeśli myślisz o obecnej cenie przyszłych przepływów pieniędzy, gdy sobie policzysz, to jest szalone.
So, if you think of net present value of future cash flows, if you actually do the math on that, it's insane.
Poza tym jest jeszcze program Optimus, który jest naszym człekokształtnym robotem.
Then there's also the Optimus program, which is our humanoid human,
Wykorzystamy naszą wiedzę fachową i inteligencję, którą posiadamy w zakresie produkcji i inteligencję, którą posiadamy tworząc jazdę autonomiczną, aby stworzyć użytecznego robota humanoidalnego.
which where we will leverage our manufacturing expertise and the intelligence we've developed for self-driving to have a useful humanoid robot. Now, the economy is GDP per capita times capita.
Ekonomia to fundamentalnie GDP na głowę razy głowy.
If you no longer have on capita because of useful robots, it's not clear whether any limit to the size of the economy.
Jeśli nie masz już ograniczeń na głowy, ponieważ istnieją użyteczne humanoidalne roboty, nie jest jasnym, czy istnieje w ogóle jakiś limit dla rozmiarów gospodarki.
And these things actually happen.
I te rzeczy dzieją się.
So,
Okay,
probably a good reason.
last, one more question. More.
Jeszcze jedno pytanie.
Okay, brief. Okay. Okay. This is the last question. <laughs> Go ahead.
Given all the cars that you're going to make, and I hope Ron's right, 10 million or 20 million, you're going to need a lot of charging stations around the world.
Biorąc pod uwagę te wszystkie samochody, które chce pan zrobić, mam nadzieję, że Ron ma rację, obojętnie czy będzie to 10 milionów czy 20, potrzebuje pan mnóstwo stacji ładujących.
Yes. Have you thought about doing it more efficiently and more economically and better for our
Myślał pan o tym, aby zrobić to bardziej wydajne i bardziej ekonomiczne i lepsze dla naszego ekosystemu z perspektywy ESG?
ecosystem From a ESG perspective, because you may not know, there are 400 million existing streetlights in the world.
Ponieważ nie wiem, czy pan wie, czy nie, ale jest 400 milionów istniejących latarni na świecie. I każda latarnia ma swoją elektryczność.
And every streetlight has basic persistent electricity.
Mógłby pan wziąć pewną ilość tych latarni, które są w połowie w posiadaniu firm, a połowa w posiadaniu miast i zmienić ich użytkowność.
You could take some amount of the streetlights, which are half by utilities and owned by cities, and repurpose that.
To by była prawdopodobnie najbardziej wydajna droga, aby stworzyć miliony stacji ładujących na całym świecie.
That would probably be the most efficient way to roll out millions of charge stations all over the world.
Well, thanks. I think they actually are using that idea in London and in other cities.
Dziękuję. Wydaje mi się, że oni ten pomysł używają już w Londynie i innych miastach.
But I mean, I think the goal for our supercharger station is that they all have all of like Tesla solar stations at them, so that they are as many as possible are self-sustaining, that the supercharger station generating the energy during the day, and then also have localized battery pack to so that people can charge at night, so that the Tesla supercharging stations, they continue to function even in the apocalypse.
Celem naszych Supercharger Station, naszych stacji superładujących jest, żeby wszystkie miały na nich solary i były tak bardzo samowystarczalne, jak się da. Aby taka stacja generowała energię w trakcie dnia. Są też jakieś lokalizowane stacje, które ludzie mogą ładować w nocy, nie wiem dokładnie, o co chodzi. Że stacje ładujące Tesli będą nadal działać, nawet jeśli nadejdzie apokalipsa zombie.
But just never know. That's no. I mean, one day we know it's a matter of time.
Nigdy nie wiadomo, to może pewnego dnia nadejść. Jest kwestią czasu.
So, all right.
Thank you very much. Can I get a selfie? Can I see you?
All right.
<laughs> Czy mogę wziąć sobie z panem selfie? Dobra, to ja już z wami kończę, kochani. To na razie tyle. Daj łapkę w górę, subskrybuj i do zo.
I'll post it on Twitter. Your arms are longer than mine.
Also, please Twitter.
We're doing this right now.
Please subscribe to Twitter. Twitter $8. And actually, it's technically it's 7, it's 9, so slightly less. But I would encourage everyone here to use Twitter and you know, yeah, please do that, please. <laughs>
Here we go.
All right.
How do we do this?
Oh, are we gonna switch it around?
Okay.
All right, thank you, everyone.
Thank you very much, Elon. That was great. I really appreciate it. Are you staying down for Bruno?
I actually have a deposition.